Cześć, witajcie wszyscy znowu w naszym domku rodziny Green. E, trochę się pozmieniało, bo dawno nie było odcinka, a to z tej racji, że grałam e, rodzinką poza, poza e, kamerą. E, I mm, chodziło głównie o to, żeby trochę mi dzieci podrosły. I jak widzicie, no już tutaj dzieci są duże. E, I będziemy zaraz właśnie tutaj wyprowadzać e, naszą dwójkę najstarszych dzieciaków. Dzisiaj skupimy się na tym, żeby e, znaleźć kolejnego e, ojca i żeby tutaj e, znowu Estrella zaszła w ciążę. E, I zobaczymy, czy nam się to uda. Ale e, ogólnie przede wszystkim to chciałam wam pokazać w tej chwili skrót wszystkiego, co się działo w międzyczasie.
Okej, to był skrót, a teraz e, pokażę Wam jeszcze, jak tutaj pozmieniałam wygląd naszych simów. Może wejdziemy sobie tutaj do trybu właśnie, do trybu zmiany wyglądu. I zaczynając od najstarszego syna, Jerzy, który jest już w tej chwili dorosły i będziemy go zaraz wyprowadzać. E, ubranie, w większości to zmieniałam raczej tylko im wygląd i ubranie codzienne. Czasem też wyjściowe. Jerzy jest synem Johnny'ego Deppa. I muszę wam powiedzieć, nawet całkiem podobnie wygląda trochę, jak myślicie. Dalej mamy Jolene. Jolene też jest córką Johnny'ego. I tutaj dałam jej, zobaczcie, makijaż. Zrobiłam jej taki makijaż, e, używając właśnie tych nowych e, opcji od, e, od tej firmy M A C. E, z nowej aktualizacji niedawnej. I myślę, że wygląda fajnie, fajnie się prezentuje w tym stroju, z tymi kolorami. Tutaj dałam jej jeszcze jeden strój e, codzienny, taki. Strój wieczorowy. Oczywiście makijaż tutaj troszkę trzeba było poszaleć, ponieważ tutaj nasza Jolene ma aspiracje gwiazdy światowej sławy, więc tu można już troszkę sobie poszaleć. Tutaj mamy strój sportowy, do spania, imprezowy, do pływania, na zimne dni i na ciepłe dni. <clears throat> Dalej mamy, no Estreję tu nie, nie zmieniła się za bardzo, ale urósł Nathan, jak widzieliście. No Nathanowi jeszcze nie zmieniałam e, mm, strojów, jak widać. <laughs> O Jezus Maria, co to było? <laughs> Dobra, chodźmy dalej do, do kolejnej osoby, bo tutaj mm, na razie jak jest dzieckiem, niech sobie tak chodzi, nie będę mu go teraz przebierać. Tu mamy Tomasza. Tomasz e, wygląda tak. Jest nastolatkiem już. I tutaj mamy garniturki. Taką chciałam, żeby on miał bardziej luźną stylówkę taką właśnie.
O, luźno-kolorową. Dobrze. To Tomasz. Wiktoria prezentuje kostium do pływania, strój codzienny i tu też dałam jej dwa stroje. Jeden wygląda tak, a drugi wygląda tak, w sumie podobne. Strój elegancki, piżama do ćwiczeń, imprezowy. Tak, tutaj w sumie też nie za wiele zmieniałam. O, to jest letni i zimowy. Tutaj dałam te spodenki z życia eko. Fajnie wyglądają. Dobra, i teraz chłopaki. Szymon. Szymon wygląda tak, zobaczcie, tu jest ubrany w, no takie tam też luźne, bardziej sportowe stroje, a drugi taki koszulka polo. Garniturek, tutaj strój sportowy, do spania, imprezowy, do pływania na ciepłe dni i na zimne dni. Oraz mamy Marcina. Marcin um, jest taki, no on tutaj jest e, ambitny student, zazdrosny mól książkowy, więc dam mu taki sweter, okularki, taki w takim klimacie bardziej. <clears throat> Garnitur oficjalny, sportowy, do spania, imprezowy, do pływania na gorące dni i na zimne dni. I tutaj Marcin prezentuje się tak. No i to jest, to są stroje, wyglądają w ten sposób. Wyjdziemy stąd. Wyglądają tak, a teraz e, myślę, że sobie wyprowadzimy naszych, e, nasze dorosłe dzieci. Wyprowadzę ich i zaczniemy szukać kolejnego ojca gdzieś tutaj dla Estrei. Okej, jesteśmy w Del Sol Valley, tu była szybka przeprowadzka rodzeństwa Green, bliźniaków, dzieci Johnnego Deppa. Gdzież indziej mogłyby mieszkać niż w Del, w Del Sol Valley. Także właśnie tutaj mamy umiejscowionych Jolene oraz Jerzego. I już wracamy do naszej rodzinki w Newcrest.
No i chyba od razu myślę, gdzieś tam pojedziemy sobie naszą um, Estreją, żeby szukać, szukać yy, ojca. I myślę, że możemy iść na tą parcelę publiczną. Mamy sobotę rano, od razu jakbyśmy się przedostali na parcelę publiczną, to można by zagłosować tam na jakąś kolejną inicjatywę. Zagłosujmy od razu, nie wiem, sześcioma punktami na tym razem może ogród komunalny. I ciekawa jestem, czy parcela będzie wyglądała tak samo, czy będę musiała zbudować nową, nową parcelę. Tu była przestrzeń twórcza i tu można było tworzyć właśnie różne rzeczy. Myślę, że możemy tutaj popatrzeć, kto tu jest. Tu jest nasz syn, tak. Jakub Małysz. Chodzi po drabinie. Hmm. Henryk Burak. Pokaż się, Henryk. Czemu ty w kostiumie chodzisz kąpielowym?
Oh, Lempima.
Estreja. Um, porozmawiaj o aktualnej pogodzie.
Abasa. Baragaba. Iroquois Rasig.
Rozmawiaj o potrawach.
Arki. Wafata. Shuli.
Flish?
A to jest nasz brat.
Oh, <laughs> Badish.
Brat Estrei.
Bara Watani.
Oh, Prata.
Karenzi.
A tu jest Jakub Małysz.
Wasinex.
Z Jakubem Małyszem też możesz się przywitać.
Blofa, Balafoy, Aragaba. Yem.
A tu ktoś jeszcze jest? Bartosz Paliwoda. Zapoznaj się z nim. Uuu, tu jakie ciacha. Twórca. Twórca mentor. Przywitajmy się z nimi. <laughs> Jakie skarpetki.
Ah. Viva Desu.
No dobra, pogadajmy. Pochwal szczerze.
Stibu Rowena. Kumfulivodaba. Squaz, Squaz. Vivara Watanini.
Um,
Lomina Exine.
rozmawiaj o ciepłej pogodzie.
Ah, Gorba.
Ożywiona rozmowa. O kurde, ile już tutaj ona ma z nim z tego
Benib Nishba. Guma.
znajomości. No fajnie, dobra.
Ah, Gulpa
Popraw humor.
Doba Harpin.
Washa?
Rozmawiaj sobie o grach.
Uh-huh. Gaba Zor Ooze.
Skoro się... O! Nie, stop!
Sika.
Skoro już się tak dobrze zapoznaliście, to przekonaj go do...
You. You.
Do czego, słuchajcie? Um, ekologiczne urządzenia, zadbaj o ciało i umysł. Ja bym chyba... Wolna miłość? To się zastanawiam między tymi, e, tymi sokami. Może weźmy tą wolną miłość, nam się zawsze przyda, my tu dużo flirtujemy, to będzie, to będzie na plus. Dobra, poznaj tego pana, skoro wy już się tak dobrze znacie, to też niech on zagłosuje na wolną miłość. <laughs>
Wapanarb.
O Boże.
Super Fumu. Watso. Watso.
Okaż podziw. Teraz to z nim trzeba poflirtować.
Runa.
Schlebiaj. Gdzie uciekasz? Eee, romantyczne. Flirtuj, dajesz. No już skończ tam, chodź tu z nim pogadaj, bo ci ucieknie. A nie, on poszedł zagłosować. Bardzo dobrze, proszę pana.
Meeb.
Tak jest.
Huh.
Okaż podziw.
Gelba. Reki Chef Mamu.
Flirtuj.
Tenabib Meepew. Wimba.
Uh-huh.
Sarde Ya Libjigo. Mills.
Entuzjazmuj się kradzieżą? Może nie.
Baroque Luma.
<laughs>
Oh, Josina Branch.
Jak minął dzień. I co, wy macie już gadka na podryw? Macie już jakieś romantyczne punkty? Nie jeszcze.
Naba Bonfa.
Wyznaj zauroczenie.
What's up? Uh?
O, jest flirciarski. Do dobrze wróży. Obejmij. Uwodzicielska poza. Wręcz róże. Ucałuj dłonie. Czyżby kolega poszedł już sobie? No ale to nic, to my też wrócimy, tylko tutaj już zagłosowałam na ten, a na lokalne plany działania to też na tą wolną miłość trzeba zagłosować trochę. Cztery, tu jest sześć. To musimy przebić ich, osiem dajmy. I niech będzie. Na razie zobaczymy. E, I wracamy do domu, wracaj. Dobra, jesteśmy z powrotem. No, no nie, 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 może teraz to nie jest najlepszy moment na naprawianie. Idź spać po prostu.
Kto to dzwonił? Hm. Szkoda, że nie można sprawdzić jakby tutaj historii połączeń w telefonie, bo czasami ktoś dzwoni, ja z przyzwyczajenia... O nie, nie zdążyła nawet dojść do łóżka. Z przyzwyczajenia kliknę, że, żeby tam odrzucić rozmowę, a tu dzwoni ktoś. A to jest oferta pracy, ale my nie możemy iść do pracy. Więc musimy iść spać teraz. Tu dziecko płacze nad rozwalonym domkiem, to weź napraw ten domek. Zaraz przyjdzie. Rangi Ausage. O, ciekawe. O, jest tutaj. Zawołaj. Materialista. O kurde. Dobra, daj mu chwilę, niech on sobie coś tam po-, porobi, co on, gdzie on idzie. Gada z roślinkami. W sumie te kwiatki wszystkie to ty możesz pozbierać. Idź zbierz cały plon. Sprzedaj miód. O nie, co on wywołał nam pożar? Nie mówcie, że on nam pożar wywołał. <gasps> Ej, co on zajumał nam szafkę? Widzicie to? Zajumał szafkę, podpalił kuchenkę i zwiewa. Jak to? <laughs> Gdzie uciekasz? Teraz to stój. A ty idź któryś, synu, i weź ugaś ten pożar. Ugaś pożar. Przy, przyszła straż. <clears throat> Ale my już sobie poradzimy chyba we dwójkę. Ale co on nam szafkę zajumał, no? Bez przesady. Zamień. Zamień. To daj mi, oddawaj kasę. Jak to nie? A ja tu chciałam z tobą dzieci mieć. To idź sobie w takim razie. Jakby miałam mało kandydatów na dzieci. Jeszcze tu mam poznanych ludzi. O, jakiś Gustaw Bocian na przykład. Wygląda sympatycznie.
Dobra. Ale na razie kładźmy się spać. I tutaj się trochę ogarniemy z potrzebami. I potem będziemy dalej próbowali wyrywać. Słuchajcie, zaprosiłam Gustawa Bociana. Już mamy całkiem nieźle, ale jest trwa burza w tej chwili. Zapoznajmy się z tym, e, z tym panem. Zostaw tą telewizję, chodź tu pogadaj z nim.
Ufa Moreni.
Popraw humor. Jak minął dzień. Może zróbmy tak, bo on nam zaraz ucieknie. Dodaj go do grupy. I chodźcie tutaj razem, żeby nie stać na tym deszczu. Ten dzwoni, nie, z tobą nie gadamy, zajmowałeś nam szafkę. Poślij pocałunek, uwodzicielska poza. Eee,
You.
trzymaj za ręce, to będą musieli wstać. Wręcz róże.
Oh.
Słodka gadka i pierwszy pocałunek.
Oh.
Dobrze. Dobrze.
Luna.
Ocałuj dłonie.
What?
Pocałuj.
Oh.
I postaraj się o dziecko gdzieś tam. Zaraz zobaczymy.
Reginu.
Dobra, może <laughs> tak nie podglądajmy ich z bliska, może. <laughs> Niech e, w spokoju niech robią, co mają zrobić, żeby to się tylko zakończyło ciążą jakąś. Jak tam? Chodź, Estrella, tutaj test robić od razu, bo musimy to wiedzieć, czy jest ciąża, czy nie ma ciąży.
Jest! <laughs> Akurat taki piorun walnął tu w grze i słuchajcie, jest ciąża, także, także bardzo dobrze, bardzo dobrze. Będą kolejne dzieci. O! Temu jak trzasnęło, aż ten parasolkę mu wywróciło do góry nogami. Dobra, upolowaliśmy nowego ojca i myślę, że na tą chwilę to by było na tyle. Mm. Zobaczymy się w kolejnym odcinku i mam nadzieję, że wtedy już Estrella urodzi i dowiemy się, co się urodziło. No i do zobaczenia w takim razie. Pa, pa.